Siemanko, moi drodzy, z tej strony Dexter90, a to jest gra Minecraft. Jest to mój pierwszy odcinek z serii Minecrafta i w ogóle pierwszy odcinek na kanale. Postaram się jak najwięcej i jak najlepiej teraz kręcić filmiki z Minecrafta, bo będzie to moja pierwsza seria na moim kanale. Dzisiaj nie będę w nic grał, chciałem wam po prostu powiedzieć wam, przekazać kilka informacji, a w następnym odcinku dopiero chcę zagrać Igrzyska Śmierci i pokazać wam, na co mnie stać i jak to wygląda. IP tego serwera będzie pod filmikiem w opisie. Pokażę wam mojego skina, żebyście wiedzieli, jak wyglądam. Tak, to ja. Cześć. Pokażę wam z bliska. Tak, moja słuchaweczka bardzo od wszystkich się odróżnia. Pokażę wam tył. O tak, to ja. Z boku mam 90 napisane. No a więc cóż jeszcze wam tu powiedzieć? No chciałem, żebyście wszyscy oglądali mój kanał, żebyście na nim byli i żeby mieć dużo subskrypcji w ogóle, żebyście często go odwiedzali. Tak jak już mówiłem, IP będzie pod filmikiem, a z mojej strony to tyle. Subskrybujcie, lajkujcie, w ogóle wszystko, co się da. Dzięki, na razie.